Hejka widzowie, zostawcie łapkę w dół i suba z dzwonkiem. I my nagramy dzisiaj odcinek z rysowania. Jestem Dabryś, to mój kanał i ja w tą dledlałem, jestem wyćwiczony. Może ten lysik? Tutaj możemy oszukiwać, bo tutaj na przykład możemy um, o tak rysować po cztery i możemy tła jakieś. Jakieś tam. Kasuję to.
Coś nie rysować.
Nie reklama. Czekaj, jak ją włączamy rysowanie. No i to.
Wiemy tam siemano widzowie, z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie będziemy srać i patrzeć na naszego.
I to takie słani chyba. Ładne, prawda? Mm.
Siemano widzowie, z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie będziemy nagrywać e, takie coś, co sprawdzamy, będziemy sobie sprawdzać, co mój brat robi i co nagrywa. Dobra widzowie, sprawdzimy sobie, co mój brat robi i nagrywa. On nic nie mówi, jak nagrywa, tak w ogóle, nie wiem czemu.
Fajne to jest.
Okej, widzowie.
Fajne ta dla. Tylko mi się trochę nie udało.
Dobra, je, jestem.
Może coś narysujemy naprawdę.
Czekajcie. Czekajcie widzowie.
Widzowie.
Zaraz będzie widać go.
Jak zostawicie
Proszę. Dobra, go udostępnienie.
pięć łapek w dół, no to będzie kolejny, od, będzie kolejny odcinek
Jestem. Okej, jestem.
tego kanału.
Mówi sobie coś tam. Widzę go.
I właśnie on nagrywa odcinek, a ja też nagrywam. Jak go obserwuję tam. Dobra, wy macie podgląd, ja nie widzę go. Nie no, widzę go na monitoringu. Bo ja mam monitoring specjalny.
Mój brat mnie podgląda. Co ja robię?
Dobra, nieważne. O nie. Patrzcie na jego.
Hmm.
Strasznie to wygląda. Jego stopa jest straszna. Przerażająca.
Mój brat mnie nadlewa i mnie to wkurza, że on mnie nadlewa.
Dobra, widzowie. E, widzicie tam, ale ja tego nie wrzucę na odcinek, tylko na taką reklamę jakby. Chyba ktoś powie, że jestem głupi i mnie pominie. Dobra, nieważne. Ej, przeczytam wam wiersz, taki co mój brat wymyślił. Uguś leci na buduszu, leci jak zuch i dotarł do...
Swoje do domku?
Czekaj, bo nie skończyłem. Siemano widzowie, z tej strony Kacper. Dzisiaj sobie nagrywamy mojego brata i powiem wam wiersz. Uguś leci na buduszu, leci jak zuch i dotarł do swojego domku.
Dumnie.
Jak, jak oceniacie? Mój brat to wymyślił. Ale to jest drugi odcinek, bo e, tamtej reklamy nie skończyłem, bo mi się wyłączyła transmisja, więc tak źle troszkę, ale okej. To też będzie na tyle, bo to są króciutkie reklamki, jak nagrywam brata. Pa. Mów coś, Gabryś.
Fajna gwiazda, prawda?
Więcej jeszcze, nie tylko fajna gwiazda, prawda? Bo ja zawsze, ja cały czas mówię.
Teraz to się zamieniło w kwiata.
Siemano widzowie, z tej strony Kacper.
A tutaj na środku śnieżynka.
Dzisiaj sobie nagrywamy mojego brata i powiem wam wiersz. Uguś leci na buduszu, leci jak zuch i dotarł do swojego domu.
O, teraz to.
Jak, jak oceniacie?
Zrobiłem piłkę jakąś.
Mój brat to wymyślił. Ale to jest drugi odcinek, bo e, tamtej reklamy nie skończyłem, bo mi się wyłączyła transmisja, więc tak źle troszkę, ale okej.
A tak w ogóle to live. Live, live są na żywo.
To też będzie. Siema tyle, bo to są króciutkie reklamki, jak nagrywam brata.
Siemano.
Pa. Siemano widzowie, z tej
Fajnie.
Co fajnie.
Ale to na koniec, widzowie, bo już kończę ten odcinek, ale przypominam, żeby zostawić łapkę w dół i suba z dzwonkiem.
Dobra, teraz jestem Kacper i wyłączamy sobie ten film, więc będzie już koniec na tyle. Pa.